Cześć, siema wam wszystkim. Kolejny materiał, zapraszam. Sklep. I mam jeden punkcik. Nie no dobra, jeden to sobie zostawmy, odblokuję potem coś za dwa, więc niech zostanie. W ogóle fajną opcją zdobywania jakby punktów umiejętności i w ogóle poziomów jest jazda autostradą naprawdę na pełnym gazie, razem nie pod prąd, tylko z ruchem ulicznym i unikanie kolizji i naprawdę bardzo dużo można osiągnąć punktów.
Hey there, Vagrant Records at Horizon. You're with Vanny from Waters. So the band and I have decided to have an Australian movie night. We figured that would be a cool thing to do since we're out here. And also, we heard about this latest abandoned car rumor.
Pustkowie, miasteczko festiwalowe budujemy. Chcę widzieć, jak to będzie wyglądać.
I won't spoil any of the movies for you guys.
Na pewno fenomenalnie.
How about I just turn you road warriors loose to find it?
Sztuka survivalu. Otwórz festiwal na pustkowiu. I boom!
There it is, Horizon Outback.
The best.
It's like 50 degrees in the shade and these people are still having the time of their lives. Whatever you're doing out there, keep doing it.
Okej, thanks, nice. Nice, nice, nice. Ogólnie po całej zabawie w singlu będziemy się bawić na pewno bardzo dużo w multi, ale na razie chcę się...
I checked out the new festival site.
Wow!
Looks spectacular. You know what would go really well with all those tents and streamers? One of these.
Mamy wyprzedaż rocznika 4,5. Ten ma przyspieszenie dobre, prędkość też ma dobrą. Ej, co jak co? Ha, on jest z klasy A. To co bierzemy? RWD. A ja nie chcę RWD. Musi być RWD? To dlaczego ten kosztuje 93 normalnie, a ty nie? Ten może się lepiej prowadzi. Nie. Dobra, weźmy Ariela. A tu jest jeszcze coś. Penhal jakiś. To są te same? Tak. A, taki bajer. Dobra, weźmy to. I ulepszymy go na starcie już. Troszeczkę przynajmniej. Polecane projekty. Na pewno coś chcę. Biały jest spoko. Ten fajnie wygląda, ej. Ten też. Tego bierzemy. Popularność. Fest popularność. No nie dziwię się. Dawaj, pobierz. Pobieranie projektu i jeszcze to ulepszymy, Gunwo. Czy chcesz wybrać ten samochód? Oczywiście. Oczywiście, że kurwa tak. Chcę go wybrać. Chcesz, żeby był mój. No proszę ja was. Zapisywanie zawartości. Zapisywanie to dłużej trwa. Jeszcze lagi w tym menu. Ja uwielbiam. Microsoft. Łatki, łatki, łatki. Jeszcze raz łatki. Dobrze, nie ma spoilera, ale spoiler zaraz sobie wpakujemy. W ogóle może jest jakieś ulepszenie takie ogólne. Nie chcę tego, wypad. Ulepszenia tutaj własne. 114 tysięcy. Dobra, to sam poulepszam coś. Albo gotowca? Nie wiem. Trochę. Trochę, trochę. Tak, żebyście widzieli, co tu jest, możecie pooglądać. Możecie też pooglądać, jak to menu cały czas jeszcze szaleje, jest niedorobione. Mam nadzieję, że to po prawej zawsze jest <laughs> że to po prawej zawsze jest najlepsze, tak?
A RWD, no RWD tutaj w tym samochodzie to może być trochę słaba, słaba opcja, słuchajcie. Z jednego prostego względu, że jak ja będę jeździł po tych pustkowiach, zmieniła mi się właśnie klasa, po tych pustkowiach, to będzie mi go obracać. Lepiej mieć na 4. Zaraz to tam zmienimy w ostatnim tym. Cyk. Ile to kosztuje? Już 19. Tak ustalmy sobie, że max 40. Max, max, takie zupełne. Moc plus 7 koni, tu jeszcze to. Pewną redukcję masy zrobimy. Masa minus 4 kg, ale ja nie chcę taką redukcję, taką dosłownie wielką. Zaraz, najpierw konwersja. Tutaj wymiana układu napędowego. Pokażcie, czy możecie. AWD. No to jest chyba lepiej. Zmiana silnika, nie. Dolot powietrza. Możecie kolejny jeszcze? Pokażcie, co nam to da. Prędkość, ale prowadzenie się zmniejsza. Ale to nic, że prowadzenie się zmniejsza. Prędkość, ważna rzecz. Opony. Opony nie, dajcie spoileru. Chcę widzieć, jak to wygląda. Nie możecie? Możecie, tu tylny spoiler. Nie tak. Oho, tak. Wiem, że wszystko ujmuje, ale przynajmniej wygląda. To jest na plus. Kapcie. Szerokość opony. Szerokość opony. Mówiłem, że max 40, no max 40. Zaraz to przeburzę, zobaczymy, jak to jeździ. Przynajmniej wyścigi będzie mi łatwiej wygrywać. No na pewno. Układ napędowy, układ napędowy. Pokażcie, co tu jeszcze jest. Sprzęgło. Sprzęgło jak najbardziej. Skrzynia biegów. Możecie tak jeden odcinek wam pokażę całą wymianę tutaj wszystkiego. Mówiłem 40, 41. No kurczę, trochę za bardzo w niego pakuję. Mechanizm różnicowy. Dobra, koniec. Na tym kończymy. Zaliczone, wyjść chcę. Zainstaluj. Super. I co? Oprócz tego, że go dociążyłem, to strasznie mu dodałem koni. Dociążyłem, ale... Czekajcie, a zrobiłem mu ten? Redukcję masy? Redukcji masy ci nie zrobiłem, stary, chyba. Już, moment. Nie zrobiłem redukcji masy, to masakra. To jest przy czym? Przy układzie prowadzenia? Nie, u niego po prostu redukcji nie ma. I to tak musi być. Wypad, wypad i będą nowe wyścigi najprawdopodobniej oznaczone.
We only just got here and the location scouts are already reporting points of interest. They're certainly intrepid.
<laughs> Fajnie.
I didn't tell them about the snakes.
Dajcie to. Nieodkryta pokazówka. Może tu...
Is there room on your radio dial for another station?
O! Nie Timeless, to prędzej już ten hospital.
I've got the papers ready to sign.
To już prędzej to. Chyba że mogę jeszcze z kolejnym.
Hospital Records Radio. All drum and bass, all the time? You got it. Leave it to me.
Okej. Tego nie chciałem za bardzo, ale okej.
Boss, you have got to listen to this.
Ale to chyba są już wszystkie najprawdopodobniej.
I found a local classical station called Timeless FM. It's Radio, so they're lovely and they can really use the sponsorship, but their production is less than slick.
Super, fajnie, fajnie, ale to nie jest na ten tryb jazdy po bezkresnych pustkowiach w tym samochodzie.
Also, I doubt their host has ever driven faster than 40 in his life.
Tu ma być
Check them out.
pierdzielnięcie. Okej. Jak to jeździ? Jestem bardzo ciekaw. Chcę to widzieć. Nie jest źle. Jak mogę przynajmniej <laughs> jeździć gdzie tylko chcę. To uwielbiam. Okej, tu jest wyścig. Czy nie? Co to jest? To jest drift. Próba driftu, tak? Ej, wait a second, to co to było? Nie wyskoczyła. Tak, to jest próba driftu, nie chcę tego robić. Ja chcę... To tu? Nieodkryta trasa. O, bardziej to rozumiem. Nawróć. No, drift zrobimy next time. Może znajdę samochód po drodze jeszcze. Przypadkiem jakimś, ten nieodkryty. Tutaj? Nie wierzyłem w to, ale znalazłem przypadkiem, spójrzcie.
I am way too excited right now.
Boom.
73 Falcon XB, 5.8 litre V8, main force patrol interceptor, fuel-injected suicide machine. <laughs> You might have to give me a minute.
Wszystko wiesz? Super. To zreperuj mi to tak troszeczkę. Tak bardzo fajnie. Ej, nie, bo mi leci ta stacja fajna.
Yeah, sorry about that outburst. Australian thing.
<laughs> Klasykę mi puścili.
I'll get it cleaned up and report back.
Okej. Chcę pierwszy w końcu ogarnąć wyścig tutaj tymi. A ja chyba coś pogubiłem. I to ostro. Trasa przełajowa wąwóz. Skonfiguruj zawody. Pokaż. Wyścigi pokazowe. Tak, wyścig pokazowy jak najbardziej damy sobie ponad przeciętną tym samochodem. Mam nadzieję, że oni nie są zbyt lepsi. Znaczy zbyt za dobrzy, o, że nie są. O, tak to chciałem powiedzieć. Się już kiełbasi, bo to jest chyba szósty odcinek, który nagrywam dzisiaj. Mam prawo, żeby mi się mieszało, tak? Trasa przełajowa, wyścig pokazowy. Wąwóz. Ble, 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 ble. Pokaż jaki tam poziom trudności. Ponad przeciętny. Okej, rozpocznij zawody. W tym jest ABS. W ogóle nie wiem, jak tu, co tu ABS ma pomóc. Jedziemy. <laughs> Ja w ogóle do tyłu, panie, jadymy, tylko że wsteczny mam wciepany. Ja nie wiem, jak to będzie. Wsteczny wrzucony i szczęśliwe dziecko. O Jezus, Mati, Mati, tu jest punkt. Wiecie, co jest najgorsze w tych wyścigach? Że tu nie ma barierek i tu trzeba trafiać w punkty.
Nie ma barierek, bo nawet jak barierki bym się chciał na barierce oprzeć, to nie wchodzi w grę. A z tego względu... O jest. Łe. Uwielbiam te wyścigi. Tu jest... Nie, była barierka, tak mi się wydawało. Nie, nie, nie. Super, dobra. Myślałem, że ta BMK we mnie wpakuje. Stop, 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 stop. Super. Ej, zdecydowanie to są jedne z moich ulubionych w tym momencie. To jest o wiele ciekawsze niż bawienie się po mieście w Fordzie. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem, lubię takie coś. Cofanko, bo mnie tutaj podrzuciło i trochę było słabo. Znowu. Zrobiłem dwa razy to samo. Fajnie, że go ulepszyłem, bo mam przynajmniej moc. Tutaj nawet pod górę jadę i czuję, że mam po prostu pod kopytem mam konie mechaniczne. Ale tu trzeba się pilnować. Dobra, bo bez cofania to tu trochę tak biednie. Fajnie, że jest. Można go wyłączyć chyba, z tego co wiem, i wtedy tam się dostaje bardzo dużo do premii, ale ja go nie chcę wyłączać, bo będę wyścigi powtarzał, wtedy bez sensu to by było. Aj, aj, aj. Okej. Dobrze jest. Może być ciężko wygrywać wszystko, ale mam nadzieję, że się będzie udawać. Chcę tych Ej! Jak mnie wstrzymało po prostu. Masakra. Ale złapały mi opony, wciągnęło mnie tam masakrycznie. Słuchajcie, jak już będziecie wjeżdżać, to najlepiej czterema albo w ogóle. Dobrze, wziął mnie. No nie wszystkie wyścigi muszę wygrywać. Zabujało chłopem, w sensie mną. Okropnie. Aj! Jezu, co ja robię? Okej. <laughs> Ej, nie powiem, ale tu będzie walka do samego końca praktycznie na każdym wyścigu. Fajna sprawa. Spokojnie, może mną bujać za bardzo. Trzeba opanować to auto. Dobrze jest. Dobrze jest. Dawaj, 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 dawaj. Okej, gdzie jest kolejny? Tutaj. Może to ugram. Byłoby fajnie. Naprawdę spoko by było. Byłbym z siebie dumny, przynajmniej tak troszeczkę. No nie tam za bardzo. Dobra. Gdzie macie ten punkt ostatni? Jej! Final! Pięknie, pierwsze miejsce, o to chodziło.
Ach, dobrze mi poszło. Ariel Nomad, patrzcie, wszyscy jego wzięli, jest chyba spoko, naprawdę. Dobra, fajnie, że go też wybrałem. I fajnie, że go na tyle ulepszyłem. Szkoda, że go tak w tej wodzie po prostu blokuje masakrycznie. Dawaj dalej. Jeszcze nie mam punktów, zespół, jeszcze trochę mi brakuje. Ten się poukłaniał tam, blondyn. I wszystko jest jak na najlepszej drodze. Dobra kombinacja umiejętności. By the way, tutaj w postępie przecież coś mam, sklep z umiejętnościami, mam 2 punkty. Można coś zrobić. Boss festiwalu, umiejętności, błyskawiczne nagrody. Tutaj. Renomę w świecie wyścigów samochodowych, otrzymujesz 20 tysięcy. Zdobywasz szybką premię 50. Aha, to jest takie, tylko premię dostaję. A tutaj? Ja nie chcę dostawać. A tutaj. Ale tu jest cały czas, że dostajesz hajs. A ja chcę właśnie takie rzeczy tutaj. To nie, to słabe. Umiejętności prędzej. Popis w powietrzu. Tutaj w gonitwie flag jesteś duchem o jednej z... Będziesz dziś za popisowe skasowania. Czy jestem dobry w skasowaniach? I don't know. W cieniu, a tutaj? 10 w konwoju. Dobra, odblokujmy dwie te zalety. Tą i tą na prawo. Te umiejętności za błyskawiczne, no to znaczy błyskawiczne nagrody to takie trochę słabe jest, powiem wam szczerze. Prędzej tutaj, bo z festiwalu coś by można było robić. Okidoki, rynek usług nie, chcę kolejny wyścig. To jest na pewno na bank ten. Jestem trochę daleko. To zrobiłem, tego nie zrobiłem, jest nowość. Poza tym tutaj ten, aha, klasyka znalazłem. Wiem, że można właśnie szukać kolejnego gracza. To tutaj zajadę na początku kolejnego odcinka. Na pewno nie tym autem. A teraz mamy 2 kilometry do nowego, do nowego wyścigu! I to jest jak najbardziej na plus. Słuchajcie, jest ogarnięty system taki, że jeśli na koniec odcinka macie w
Scott Tyler, Laserina, keeping it pumping here at Horizon, people. Now, how about this?
adnotacji aktywną adnotację kolejnego odcinka, to znaczy, że kolejny odcinek już jest, bo ja to je tam od razu aktualizuję.
Let me riddle you a rumor for our next big showcase event. What has 12 cylinders, an 8.2-liter engine, a carbon fiber body?
Jeśli nie ma, to znaczy, że nie ma, możecie sobie wejść na playlistę i zobaczyć dla pewności, ale raczej na pewno.
Give up.
I postaram się tak robić ze wszystkimi seriami.
Well, then you better be there for this next race. It's going to blow your mind, just like this track.
Także ogarnięte to jest trochę bardziej niż ostatnio.
Scramble time. This is a lap race on a mixed surface course, so it can be tricky.
Boom! Dawaj, konfiguracja zawody, pokazowe. Tak, chcę tym i tym, oczywiście, że. Wow, ale tutaj wiatraczek, to jest chłodzenie. Ważne, żeby tam piachu nie napchać. Wyścig crossowy. Nazwy bardzo takie mocne. Jeszcze raz, ponadprzeciętny. Jestem ponadprzeciętny, mam zamiar to wygrać. Jak nawet nie wygram, to będę drugi, tam kij w B. Ty, ale po asfalcie chyba nie będziemy jeździć. Okrążenia są 3.
No, shamowało, czy też mnie? Przepraszam. Aj, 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 dobra, jeszcze, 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 dawaj. Trochę słabiutko. Okej, <laughs> znowu coś tam zgubiłem. Spoko, come on. Cicho, przejadę tędy. Co, już zrobiłem jedno okrążenie? Nie, one są takie nawet trochę długie. Znowu coś zgubię. Aj! Przytarłem bokiem. Pokaż się, jak tam tył. Cicho, bo tu Mati się zagapił. Dobra, ale to nic. Uratowałem sprawę. Tylko wiem, że ktoś tu jest zaraz za mną właśnie. Zamiast patrzeć na trasę, to się patrzę kurczę za siebie, pilnując typa. Czas, okrążenie. Pięknie jest. Punkt kontrolny. Tu mnie znowu woda schamuje, więc nawet tu nie trzeba hamować przed tym. Dobra, jednak trochę hamować trzeba, ale to next. Wow! Aj! Okej, jest dobrze. Jest jak najbardziej spoko. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. W ten sposób. Aj, aj, aj. Klepka. Jak tam? Ej, dobra, ponadprzeciętny ten wynik, znaczy wynik, ponadprzeciętny poziom umiejętności, a co jak co i wygrywa mi to znacząco. I w tym momencie tego nie umiem ogarnąć. Dlaczego tak jest? Powinniście być ciut lepsi, no, umówmy się. Co ja mam zwiększać sobie poziom umiejętności? Mógłbym, no. Mógłbym spróbować. Zaliczyło, mimo tego, że przejechałem bokiem. Lądowanie awaryjne, jak najbardziej macie rację, to było tak awaryjne, że masakra. Jeszcze tylko jedno kółeczko i potem next zawody. Albo spróbujemy zrobić ten drift tam, zobaczymy, na ile mi wyjdzie, na ile gwiazdek go ugram. Aj! Jest dobrze. 7000, nie, to mnie nie interesuje. O właśnie, w ten sposób. Zakręt! To bolało, przepraszam. <laughs> O, smutne. Ciekawe, tę tablicę można przesunąć, no jakby tej tablicy można było nie przesunąć. Anna ma wyłączony mikrofon. Ciekawe jak... Wow! Jak sobie Microsoft, bo nie było jeszcze łatki, jak Microsoft sobie poradził z tymi błędami, które mieli przy uruchamianiu gry, bo mikrofon macie włączony, to gry nie uruchomicie. To jest takie, Boże, takie głupie. Naprawdę. Dobija mnie takie rzeczy. Takie błędy po prostu. Ciekawe, czemu to tak jest. Dobra, i jesteśmy na mecie. Dziękuję pięknie. Finał. Pierwsze miejsce. I tym oto sposobem ugraliśmy next wyścig. I ciekawe, kiedy będzie rozbudowa festiwalu. Jeszcze chyba nie. Suma, bilans 91, tu jest dron, pomiń. Następny poziom, w ogóle Shelby GT500. Uwaga! Albo dużo hajsu.
Pierwszy raz wygrałem samochód! Telefon muszę odebrać. Panorama firm, pozdrawiam. Mimo tego, że zablokowałem numer od konsultanta jednego, bo wydzwaniał non-stop i truł życie, to później dzwoniła następna. Czy dzwoni teraz. I oni mają jakąś tendencję po prostu do przerywania roboty. No. Zadzwonicie o 18 wieczorem, jak ja już odpoczywam i nie mam zajęć do roboty, to możecie... W ogóle, o, uwaga, stój! Bo ty jesteś oznaczony jako ważny, mam taki zielony, muszę cię wyzwać. Chodź. Trudny! Dobra, spróbujmy. Chodź tu, bo <laughs> nie, trudny, ale mi ucieka. Ej, chłopie, wracaj, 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 wracaj. Jej, zaliczyło go na samym końcu. Penhal de Chola. Proszę bardzo.
Scott Tyler here on Base Arena, saying welcome to the Aussie Outback.
Spróbujmy. A umiesz tak? Orzesz, kurwa.
I am so sorry, people. Please, please don't come after me.
Dobra, Matinus.
I haven't actually been out to the Outback yet, but I'm betting it's big
<laughs> Ej, jestem genialny w tym, co robię. Widzieliście ten front back flip? Nie wiem, co to w sumie do końca było, ale
and the racing are 10 different types of bizarre.
coś w ten deseń, tylko że jednokrotnie. Teraz zrobiłem dwukrotnie.
Anyhow, enjoy the place so I can make a visit and keep it locked right here on Base Arena.
Jestem cały czas pierwszy? Jestem naprawdę dobry w tym, co czynię. Mam nadzieję, że mi to ta gra zaliczy. Okej, od tego miejsca. Tylko że bardziej tutaj, tędy, <laughs> nie przez kamienie. Właśnie. Prrr, wygrywam! I co za to wygrywanie dostałem? 38 patoli? Ale jazda, ale fajnie. Bo jestem dobry w tym, co robię. <laughs> Wyścigi 1 na 1, wygrane 4. Nowe wyścigi uliczne. Wyścigi uliczne tutaj, ja wiem, że mam barierkę od PD. Gdzie ona jest? Chyba poniżej najprawdopodobniej. No i zapalił. I zahaczył o drzewo. To było niemiłe. Gdzie ona jest? Tak jest, tutaj, też tak myślałem. Tylko tysiak, musiałem się namęczyć, żeby wjechać pod ten most. Ej, słuchajcie. Dobra, w tym momencie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie łapę, w opisie macie wszystko, w adnotacji czy w outro polecam tam wszystkie linki do wszystkiego. I to tyle, trzymajcie się. Cześć!